Raciborskie Muzeum po raz kolejny wyszło do mieszkańców. Tym razem zorganizowano polsko-czeski festiwal tradycji ludowych i rzemiosł. Zapraszam Państwa na relację. Muzea z całego regionu przyjechały do Raciborza, by zaprezentować swoje oferty i zachęcić do odwiedzenia ich murów. 31 sierpnia Muzeum w Raciborzu zorganizowało festiwal muzealny.
To wydarzenie jest kontynuacją pomysłu sprzed 4 lat. To już czwarty festiwal muzealny, który organizujemy w Raciborzu. Organizowany jest przez nasze muzeum i zapraszamy okoliczne instytucje muzealne. W tym roku udało się zgromadzić aż 16. To już nasz rekord, ta impreza się rozrasta. Ze strachem myślę o tym, że w przyszłym roku może się nie udać, bo finansowania prawdopodobnie nie będzie, ale będziemy robili wszystko, żeby mimo wszystko ta impreza się odbywała, bo to jest dla mieszkańca Raciborza wielka, fajna okazja, żeby spotkać kilkanaście instytucji muzealnych, które zajmują się historią tego regionu, więc dla pasjonatów historii no to jest wielka gratka. Nawiązujemy tutaj kontakty też z tymi osobami, które przyjeżdżają z tych muzeów. Niektórzy ludzie dowiadują się, że w Głubczycach na przykład jest muzeum w Wodzisławiu, w Rybniku i tak dalej. Czasem o tym nie wiemy, bo znamy te muzea, które są Muzeum Śląskie czy tam Muzeum Narodowe, to są takie bardziej powszechne i znane. Ale są też muzea, prawie w każdej miejscowości jest muzeum, które prezentuje zbiory regionalne i one są niekiedy bardzo, bardzo ciekawe.
Festiwal Tradycji Ludowych i Rzemiosł był działaniem transgranicznym, nie mogło więc na nim zabraknąć naszych sąsiadów z Czech.
Przygotowaliśmy jakieś rzeczy, merch z naszego muzeum, koszulki, materiały turystyczne i mamy tutaj pani Biedrunkową, która robi, nie wiem jak się to nazywa po polsku, taka tradycja z gór Orlickich.
Czy dużo Polaków odwiedza wasze muzeum?
Dużo, nie wiem teraz z pamięci ile, ale najwięcej Niemców, a potem Polaków. Ale mogłoby to być lepsze.
Czyli zapraszamy Polaków.
Zapraszamy do naszego muzeum.
Tutaj są koledzy z edukatorzy, którzy zajmują się działaniami z dziećmi dla szkół i mamy także tutaj towar, magnesy, różne worki i różne rzeczy z naszym merchem.
Do udziału w wydarzeniu w sumie zgłosiło się kilkanaście instytucji z całego regionu. Wszystkie przygotowały interesujące stoiska i atrakcje dla odwiedzających ulicę Długą.
Muzea widać, że przyjeżdżają do nas chętnie, no bo też jest to dla nich możliwość promocji własnych zbiorów, no i też możliwość nawiązania tych kontaktów, które później procentują, bo dzięki takim kontaktom też muzea między sobą Wymieniają się doświadczeniami, eksponatami, pomysłami.
Chcieliśmy zwrócić uwagę odbiorców na jeden z 5 oddziałów Muzeum w Gliwicach, którym jest oddział odlewnictwa artystycznego. Tam prezentujemy wyroby Królewskiej Odlewni Żelaza, no nie bez powodu, ponieważ Państwo w Ozimku też macie hutę z tradycjami, natomiast Królewska Odlewnia Żelaza Gliwicka to jest najstarsza huta na kontynencie europejskim, gdzie oprócz mostów, armat produkowano przepiękne obiekty, na przykład takie żeliwne bransolety, posągi i tak dalej. I dzisiaj o tym odlewnictwie i o wielkich tradycjach odlewniczych Śląska opowiadamy nie tylko w trakcie warsztatów, gdzie dzieci mogą ozdobić gipsowe repliki naszych zabytków, ale też dzięki współpracy z Silesia Castings, czyli pracownią rzemieślniczą prezentującą faktycznie proces odlewania na żywo.
Ale najsmaczniejsze atrakcje przygotowali pracownicy Muzeum w Raciborzu.
My w tym roku pieczemy pierniki. Pachnie u nas prawdziwymi piernikami. Mamy takie specjalne, tradycyjne formy, zrobione oczywiście współcześnie, ale na modłę tradycyjną. Dzieci sobie mogą przyjść, czy dorośli, wybrać jaką formę chcą. Trzeba ją porządnie naoliwić. Mamy przygotowane wcześniej ciasto, które trzeba dokładnie wtłoczyć do tej formy, potem ją wyjąć i pieczemy tutaj w tych piecykach i każdy odbiera swojego pierniczka i może go zjeść na ciepło <laughs> jeszcze. Mamy oprócz tego jeszcze takie tradycyjne pierniczki, takie współczesne, jak to się robi w domu, za pomocą takich foremek już metalowych. I tamto ciasto jest ze spulchniaczem, natomiast to ciasto do tych tradycyjnych nie ma spulchniacza, żeby te wszystkie elementy, takie detale były dobrze widoczne. No i tak, jak widzicie Państwo, mamy dużo chętnych dzieci. Nasze stanowisko jest chyba najsmaczniejsze i najbardziej pachnące. Zapraszamy.
Zapraszać specjalnie nie trzeba było. Chętnych do skosztowania słodkich wypieków nie brakowało. Mieszkańcy Raciborza licznie wzięli udział w wydarzeniu.
To jest właśnie też ta wartość dodana tego wydarzenia. Organizowane jest na ulicy Długiej, gdzie wiadomo, że mamy taki piękny deptak w Raciborzu. Ludzie przechodzą sobie, akurat jeszcze trafiła nam się niedziela handlowa, co właściwie też jest korzystne, no bo jeszcze więcej ludzi jest na ulicach. No i ci, którzy nie interesują się historią na co dzień, ale może zobaczą na przykład, że jakieś wspaniałe formy piernikarskie są w jakimś muzeum albo coś ciekawego muzeum na przykład w Gliwicach coś organizuje, więc to też jest taka fajna możliwość zapoznania się z ofertą tych instytucji, których no, tak na co dzień się nie myśli, a jak się je zobaczy na żywo, porozmawia się z ludźmi, to nagle się okazuje, że może to jest coś fascynującego, coś ciekawego.
Spotkanie z placówkami muzealnymi mogło zainspirować do dalszych wycieczek. Kolejna okazja do zapoznania się z ofertami na ulicy Długiej najprawdopodobniej dopiero za rok, dlatego tym bardziej zachęcamy do odwiedzenia muzeów w poszczególnych miastach. A działanie Polsko-Czeski Festiwal Tradycji Ludowych i Rzemiosł odbyło się w ramach projektu W kręgu tradycji ludowych Raciborza i Hulczyna, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.